Kiedy prawdziwie zrozumiesz potęgę, którą posiadasz, będziesz mógł zrobić niemal wszystko. Dr James Doty. Każdy z nas manifestuje każdego dnia. Większość ludzi robi to zupełnie nieświadomie, najczęściej przyciągając rzeczy negatywne. Skoro tutaj jesteś, oznacza to, że jesteś osobą o ponadprzeciętnej świadomości mocy słów i myśli. Dziś przedstawię Ci techniki zalecane przez neurobiologa, doktora Jamesa Doty'ego, z których sam korzysta każdego ranka, aby wejść w stan przepływu energii i przyciągać wszystko, co pozytywne. Poznasz też element, który blokuje efektywną manifestację dla bardzo wielu osób. Każdy fragment tego filmu będzie ważnym elementem, który składa się na umiejętność skutecznej manifestacji. Oglądaj go w całości, by odkryć tę wiedzę w pełni. Dzięki temu dołączysz do nielicznej grupy ludzi, która naprawdę rozumie, jak manifestować i robi to z niewiarygodnymi efektami. Dr James Doty jest profesorem neurochirurgii na Uniwersytecie Stanforda i autorem książek, w których udowadnia potęgę ludzkiej myśli w tworzeniu rzeczywistości. Jest więc bezcennym łącznikiem między światem naukowym a duchowym. Dzięki takim ludziom mówi się o prawie przyciągania i manifestacji na zupełnie nową skalę. Doty zwraca uwagę, że manifestowanie rzeczywistości za pomocą myśli nie jest melodią ostatnich dziesięcioleci czy nawet wieków. Istnieją przesłanki, że już w pierwszych stuleciach naszej ery używało się terminu prawo przyciągania i praktykowało manifestację. Z drugiej strony wspomina, że w obecnych czasach termin ten został wypaczony, a przekaz na jego temat bardzo spłycony, przez co część ludzi może wysnuć błędny wniosek, że prawo przyciągania nie działa. Niestety większość ludzi po prostu nie wie, jak używać go poprawnie. Żeby zrozumieć, czym jest ten sekretny element, dzięki któremu twoja manifestacja będzie działać niczym magnes, najpierw opowiem ci o wibracji. Dr Doty mówi, że każdy człowiek posiada swoją wibrację. Jest to naukowo potwierdzony fakt, że ludzkie serce generuje fale, które można zmierzyć w odległości nawet kilku metrów. Wibracja ludzi wpływa na siebie wzajemnie, może się też synchronizować. Na przykład, to właśnie z tego powodu, kiedy grupa kobiet przebywa razem przez długi czas, często zdarza się, że ich cykl menstruacyjny synchronizuje się. Wibracja człowieka może być pozytywna lub negatywna. Na pewno znasz osobę, w towarzystwie której czujesz się dobrze, za którą zawsze tęsknisz i lubisz spędzać z nią czas. Ta osoba posiada pozytywną wibrację. Zazwyczaj jest to dobry, empatyczny człowiek, który cię nie ocenia i pozwala ci czuć się komfortowo takim, jakim jesteś. Taka osoba w życiu to prawdziwy skarb.
Z drugiej strony, na pewno znasz człowieka, którego obecność przytłacza, jakby wysysała z ciebie chęć do życia. O takich ludziach mówimy wampir energetyczny. Ich wibracja jest negatywna. Czy zdarzyło ci się kiedyś spacerując widzieć osobę o tak negatywnej energii, że zdecydowałeś przejść na drugą stronę ulicy? No właśnie. Możliwe, że znasz osobę, która regularnie odtwarza w swoim życiu jakiś schemat i dziwi się, jak to możliwe, że znów przytrafia się jej to samo. Na przykład dana osoba może regularnie wchodzić w związek z przemocowym partnerem. Takie rzeczy nie dzieją się przypadkiem. Ta osoba zaprasza do swojego życia takie sytuacje i osoby poprzez wibrację, którą generuje. Jest to zagadnienie z pogranicza psychologii i neurobiologii. Część takich osób będzie powtarzać te schematy przez całe życie. Wielu z nich uwikła się w nałogi. Część jednak zauważy, że coś tutaj jest nie tak. To bardzo ważny krok, ponieważ uświadomienie sobie takiego schematu oraz jego przyczyny może znacząco zmienić naszą wibrację. Dzięki temu zaczną jej się przytrafiać inne, lepsze rzeczy. Będzie przyciągać lepsze życie we wszystkich aspektach. Dr. Doty jest autorem kontrowersyjnych słów „Wszechświat macie gdzieś”. Ich znaczenie jest jednak niezwykle ważne do zrozumienia. Mówi, że ludzie nadmiernie przywiązują się do terminu wszechświat, jakoby to jakaś zewnętrzna siła decydowała o naszym losie i rozdawała dobre lub złe wydarzenia życiowe. Prawda jest taka, że to my sami jesteśmy naszym wszechświatem i to wewnątrz nas jest siła, która pozwala nam na manifestację i tworzenie życia naszych marzeń. Nie potrzebujemy wysyłać naszych intencji w eter, to w nas samych musimy je zasiać w odpowiedni sposób, aby wyrosły w materialnym świecie. Istnieje jednak pewna negatywna siła, która ogranicza nasze możliwości tworzenia. Są nią ograniczające przekonania i tak zwany wewnętrzny krytyk. Jeżeli wierzysz, że coś jest niemożliwe do zrobienia, rzeczywiście tak jest. Jeżeli więc wierzysz, że nie jesteś w stanie posiadać w życiu dużych pieniędzy lub że nie zasługujesz na wspaniały związek, to ty sprawiasz, że staje się to prawdą. Jeżeli każdego dnia twój wewnętrzny dialog ze sobą jest negatywny i powtarzasz sobie nie dam rady lub to przecież dla mnie niemożliwe, dokładasz kolejne cegły do ścian więzienia, które sam dla siebie tworzysz. Uświadomienie sobie tego faktu nie jest przyjemne, ale jest konieczne. Pozostając w negatywnym dialogu wewnętrznym, tworzysz tak zwaną mentalność ofiary, czyli wierzenie oparte na tym, że to zewnętrzne czynniki kontrolują twoje życie, a ty nie masz na nie wpływu. Wygodnie jest myśleć, że nie mamy na coś wpływu, bo to wymówka, żeby niczego nie robić. Prawda jest jednak taka, że to od nas zależy nasze życie. To ty jesteś swoim wszechświatem. Kiedy to zrozumiesz, tak w pełni i prawdziwie, wszystko się zmieni. To ty jesteś u władzy. Ty trzymasz ster.
Jeśli myślisz, że przecież nie mówisz sam do siebie, zaskoczę cię. Ludzie myślą sami do siebie nawet do 400 tysięcy słów dziennie. Jeżeli nie są świadomi tego, co do siebie mówią, ogromna część z nich może być dla nich niekorzystna. Jak więc wyrwać się z negatywnych przekonań i zaprzestać negatywnego dialogu z samym sobą? Przede wszystkim musisz być uważny i łapać się na chwilach, kiedy do siebie mówisz. Nie musisz od razu zmieniać tego, co do siebie mówisz o 180 stopni. Może być ci trudno dokonać naraz tak dużej zmiany, żeby nagle zacząć się w pełni wspierać. Na początek przestań się słownie karać i biczować. Stań się nienegatywny. Już samo to będzie wielkim krokiem naprzód. Sam Doty, jako osoba z bardzo trudnym dzieciństwem, mówi, że nadal jest w procesie zmiany tych przekonań i że nie da się dokonać takiej zmiany z dnia na dzień. Jego zdaniem, żaden człowiek na świecie nie jest w stanie przejść drogi do wspierania siebie w 100%, bo to zbyt idealne, żeby było ludzkie. Wbrew pozorom jest to tak naprawdę dobra wiadomość, bo to znaczy, że nie musisz być idealny i mieć doskonałego głosu wewnętrznego, żeby posługiwać się prawem przyciągania. Każdy, choćby mały krok w stronę ucięcia wewnętrznej negatywności zwiększa naszą siłę manifestacji. Zepnijmy więc klamrą to, co mamy do tej pory. Aby skutecznie przyciągać to, czego zechcesz do swojego życia, musisz zmienić swoją wibrację na pozytywną. Jeżeli masz w sobie negatywne, ograniczające przekonania i krytykujesz samego siebie, twoja wibracja jest niska. Będąc negatywnym dla siebie, jesteś też negatywny dla innych i taką wibrację czują od ciebie ludzie. Przyciągasz więc niewłaściwych, toksycznych ludzi, odpychając tych, którzy mieliby korzystny wpływ na twoje życie. Stań się bardziej świadomy. Łap się na tym, co do siebie mówisz i eliminuj negatywne rzeczy. Zrób to krok po kroku. Na początek wystarczy, że będziesz nienegatywny. Spróbuj wspierać się w myślach. Nigdy nie myśl, znowu zrobiłem to źle, jak zawsze. Zamiast tego podaj sobie rękę i powiedz, nie szkodzi. Następnym razem będzie lepiej. To, jak postrzegasz siebie, determinuje, jak postrzegasz świat oraz jak świat postrzega ciebie. Jaki element zdaniem doktora Dotiego sprawia, że ludzie sami pogrążają swoje szanse na przyciąganie życia marzeń? Jest nim strach. Życie ludzkie składa się z wyboru pomiędzy strachem a wiarą. Powiem to raz jeszcze. Życie składa się z wyboru między strachem a wiarą. Epiktet, filozof stoicki, mówił, że nie mamy wpływu na nasze środowisko, ale mamy wpływ, jak reagujemy na to, co się nam przytrafia. Na pewno znasz ludzi, którzy na tę samą, trudną sytuację zareagują zupełnie inaczej. Ktoś powie, moje życie jest beznadziejne. Inna osoba powie, cóż, teraz jest ciężko, ale wiem, że się poprawi. To pierwsze podejście to strach i postawa ofiary. Drugie to wiara.
Może się wydawać, że jest inaczej, ale prawda jest taka, że możesz wybrać pomiędzy tymi reakcjami. A wybierając wiarę zamiast strachu, podnosisz swoją wibrację. Dr Doty mówi nam, że aby nasza intencja mogła zmanifestować się w materialnym świecie, musi trafić do naszej podświadomości. Musimy więc zadbać o dwa elementy. Aby cokolwiek mogło zostać zasiane w podświadomości, musimy przygotować scenę pod to wydarzenie. Jak to zrobić? Musisz wejść w tak zwany stan przepływu. To w tym stanie możemy najłatwiej dotrzeć do naszej podświadomości i zakodować w niej naszą intencję. Za chwilę powiem Ci krok po kroku, co robi sam dr James Doty, by wprowadzić się w stan przepływu. Kiedy osiągniesz już ten stan, drugim krokiem jest zadbanie, aby intencja regularnie pojawiała się w naszej głowie, w naszych uszach oraz przed naszymi oczami. Każdego dnia zapisuj swoją intencję na kartce. Koniecznie rób to odręcznie, nie na żadnym urządzeniu elektronicznym. Pisanie odręczne pozwala dużo lepiej trafić intencji do podświadomości. Treść tej kartki czytaj zarówno w myślach, głosem wewnętrznym, jak i na głos. Nawet szept wystarczy. Upewnij się też, że często patrzysz na kartkę ze swoją intencją. Im więcej zmysłów zaangażujesz w tę pracę, tym lepiej. Przejdźmy więc do tego, co robi dr James Doty każdego ranka, aby wprawić się w stan przepływu i przygotować scenę na przyciąganie pozytywnych wydarzeń. Zaraz po przebudzeniu siada na łóżku i wykonuje ćwiczenie oddechowe, które aktywuje przywspółczulny układ nerwowy. Takim ćwiczeniem może być na przykład głębokie i powolne oddychanie przy pomocy przepony. Skąd wiedzieć, że oddychasz przeponowo? Robisz to dobrze, kiedy podczas wdechu zwiększa się objętość twojego brzucha, a nie klatki piersiowej. W ten sposób stymulujesz tak zwany nerw błędny. Sprawia to, że ciało wchodzi w zrelaksowany, kreatywny stan otwarty na otrzymywanie. Następnie Doty nakierowuje swoje myśli na zachwyt nad pięknem i dobrem tego świata. Potem przechodzi do medytacji, w której skupia się na emocjach takich jak współczucie, wybaczanie, pokora, uczciwość, wdzięczność oraz miłość, która zawiera w sobie je wszystkie. Tego rodzaju otwartość na bycie dla innych wprawia go w stan idealnej synchronizacji z wyższą energią. Sprawia, że wibracja staje się pozytywna i piękna. Dzięki takiej wibracji przyciągniesz do swojego życia obfitość. Po kilkunastu minutach takiej porannej medytacji przejdź do zapisywania swojej intencji na kartce oraz czytania jej w myślach i na głos. Taka praktyka każdego poranka może dosłownie odmienić twoje życie. Dalaj Lama powiedział: chcesz, by inni byli szczęśliwi? Praktykuj współczucie. Chcesz sam być szczęśliwy? Praktykuj współczucie. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, będę Ci bardzo wdzięczny za polubienie go oraz za subskrypcję tego kanału. Dzięki temu mogę tworzyć więcej darmowych treści, które mają na celu pomagać ludziom w poprawie życia. Życzę Ci błogosławionego dnia.